One, two, three, go.
Każdemu wysyłam kartkę z Wietnamu. Widzę, nawet postawili e, pomnik jaszczurowi. Witam, kolejny dzień w Bangkoku. Zobaczymy, co się wydarzy dzisiaj. Na początek e, lecę na siłownię troszkę poćwiczyć, ale na zewnątrz. Tutaj niedaleko spacerek sobie zrobię pięć kilometrów stąd jest Park Lumpini. I tam jest, ale właśnie z tego, co patrzyłem na zdjęciach, e, to nie jest taka siłownia jak u nas robią te siłownie na zewnątrz, takie dla emerytów <laughs> i to słabych. E, Tylko powinno się tam dać poćwiczyć. Salony masażu otwarte już wołają. Masaż, masaż loda. Na każdym rogu już od rana szczęśliwe zakończenia. <laughs> Wydaje mi się, że właśnie w tym parku Lumpini e, też można spotkać warany chodzące. Więc zobaczymy. Ja wciąż nie, nie zdecydowałem, co będzie po Wietnamie, więc piszcie, e, jaki kraj gdzieś tutaj niedaleko e, byłby fajny, żeby odwiedzić na, następnym po Wietnamie i udostępniajcie, każdy, kto udostępni e, film, kanał u siebie na socjalach i da komentarz, gdzie mam jechać następny kraj, wszyscy e, dostaną, każdemu wysyłam kartkę z Wietnamu. Ale spokój, aż nie do uwierzenia. Aż cisza. Wow. No, tutaj taka dużo bardziej ludzka twarz Bangkoku. Dobra, jesteśmy we właściwym miejscu. Widzę, nawet pomnik postawili waranowi. Nie zapominajcie, że to jest centrum miasta, nie? Park w centrum miasta. Ostrożnie, bo chcę go pokazać, ale widzę, że jest, on był gdzieś tutaj. Pa tam. Pago. Widzicie go? <laughs> Dobry lot, co? Jakoś nie jestem fanem gadów, więc jak już widziałem takie dwa, że sobie tutaj chodzą, to teraz raczej pod nogi będę patrzył. Bardziej niż w kamerę, czy w to, co nagrywam. Dobrze, ludzie biegną, biegają, dzieci się bawią i warany obok. O! <laughs> No. Wow. Uff, ale mnie skurwiel przestraszył, ty. Tak jak mówiłem. Zacząłem gadać, a ten <laughs> obok mnie. Patrzcie to. O, tam następny. Ja pierdzielę. No ich tu jest. O, następny. Ten jaki wielki. Predator.
Patrzę tylko pod nogi, <laughs> więc odbijam na siłownię. Jaki old school w środku Bangkoku. Spójrzcie. Dobre, co?
ถ้าเราเบียร์รับส่งก็มึงพวกแตก
Taka siłownia za free, no najlepiej. Ta sztanga dobrze wygląda. siedemdziesiąt pięć kilo tylko, ale zawsze coś. Dla mnie wystarczy, ostatnio słaby jestem taki, nie ćwiczyłem długo, więc... Patrzcie tu, siedemdziesiąt dwa lata. pięćdziesiąt siedem lat gość.
สาวถ้าไปซื้อบอกโอ๊ยมาอะไรเย็นเย็นบ่ายโมงบ่ายสองโมงบ่ายสามก็กลับแล้วต้องรอหกโมงหกโมงห้าโมงมาตั้งร้านถ้ากว่าจะ
Pytam się go, jaki jest sekret. I robi swoje, być konsekwentny. Mówi, nie ma sekretów, nie ma tu tajemnicy. Kolejna zajebista rzecz. Patrzcie tu, w tym parku, oprócz tego, że jest ta siłka, są zajebiste nowe prysznice z szafkami, z wszystkim. Możesz wziąć prysznic sobie na upale, jak poćwiczysz. Wow. Mnóstwo ludzi biega też w tym parku, więc zajebiste takie yy, te prysznice. Kurde. Ja jestem już szczęśliwy od razu, jak coś takiego mi się przytrafia, że po siłce spocony, a tu mogę sobie wziąć prysznic. Czego trzeba więcej? Teraz tylko zjeść, kawka i normalnie siłownie w Bangkoku za jednodniowe wejście liczą sobie czterdzieści pięćdziesiąt złotych, no albo nawet więcej. A tutaj jakbyście byli i ćwiczycie za free i w takim klimaciku, zajebiści ludzie, naprawdę. Tak to już jest, można chodzić po imprezach w Bangkoku rok i nikogo ciekawego nie spotkać, ale pójdziesz w normalne miejsce do parku, poćwiczyć na siłkę yy, i zajebiści ludzie. Ten gość, który miał pięćdziesiąt siedem lat, a jaka forma? pięćdziesiąt siedem lat z Karaibów. Yy, ten, który miał siedemdziesiąt dwa lata, kurczę, też jaka forma. Tutaj akurat no, mnóstwo normalnych ludzi w normalnych miejscach. Na imprezach kogo możecie spotkać? Yy, <laughs> gościa, który was nie będzie jutro pamiętał, i prostytutki. Ostatnio widzę sporo filmików na Instagramie czy na YouTubie z jakimiś influencerkami mówiącymi o e, aplikacji do zamawiania tuk-tuka, żeby nie przepłacić, że super. Tuk-tuka złapiesz wszędzie w Bangkoku. Ja wam powiem, jak ja to robię po prostu, żeby nie przepłacić, to musisz Musisz się potargować. A z tej aplikacji przyjedzie wam jakiś e, grzeczny taki e, cichutki meleks, który nie ma za bardzo, za dużo wspólnego z tuk-tukiem. Tuk-tuk to jest klimat, łapiesz go na ulicy, ma być stary, głośny, świecący, kolorowy, często grający jak e, jeżdżąca impreza. To jest e, coś, co trzeba przeżyć, a nie aplikacje. Nie wiem, chyba ta aplikacja musi e, płacić, no bo influencerki, influencer, tak? To ten, co wciska za pieniądze. Dobrze mówię. Więc nie słuchajcie tego wylansowanego situ, e, łapcie tuktuki i e, normalnie potargujcie się trochę. A jak przepłacicie osiem złotych, to może nic się nie stanie. A z tej aplikacji przyjeżdża wam coś takiego grzecznego jak tutaj.
How are you?
Okay.
One hour, one hour, twenty baht. City tour.
Właśnie, wybieracie sobie jakiegoś takiego wyluzowanego kierowcę, z którym można się pośmiać, który coś wam pokaże. Tuk-tuki to nie jest coś, czego trzeba szukać. I widzimy się w następnym krótki odcineczek. Zapraszam do oglądania i pamiętajcie, komenty, udostępnienie i kartka z Wietnamu. Tu by pasowało doprecyzować akcję z kartkami. Póki będę w Wietnamie, będę wysyłał kartki.